Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku wyczyścimy sobie rynny. Wejdę na dach, biorę narzędzia, drabinę i pokażę Wam, jak to zrobić. Należy to robić co roku, ja niestety regularnie o tym zapominam. Także w tym roku czeka nas dużo pracy. Zobaczycie, jak to wygląda, jakie narzędzia proste, podstawowe należy wziąć na dach i jak się do tego zabrać. Idziemy. Przed wejściem na dach musimy się upewnić, że mamy wszystkie narzędzia, żeby nie wchodzić i nie schodzić cały czas z drabiny. Ja używam zwykłej łopatki, takiej do sadzenia kwiatów. Małe grabie, te mam akurat na takim przedłużaczu, ale nie jest to konieczne. I biorę ze sobą miotłę, bo prawdopodobnie będzie sporo igliwa, które będzie trzeba zmieść. Także biorę wszystko na górę, widzimy się na dachu. Jak widzicie, jest mnóstwo igliwia, nie tylko w rynnach, które należy usunąć. Zacznę od góry oczywiście, od usuwania igliwia z góry dachu. Potem jak będę miał tutaj już czysto, to zejdziemy do rynien i tam pokażę Wam, jak to robić. Podczas sprzątania dachu można znaleźć różne rzeczy, które się dziwnie zagubiły. Po oczyszczeniu dachu zostaje nam oczyszczenie rynny. Pamiętajcie, nie spadamy. Czyścimy w ten sposób całą rynnę wzdłuż. Bardzo ważne jest, aby z odpływu również wyjąć całe igliwie, ponieważ jeżeli ono spłynie nam na dół, może zablokować ten pionowy element, odcinek rynny, a tego byśmy bardzo nie chcieli. Usunąłem, jest czysto, idziemy na drugą stronę dachu. No, rynny już wstępnie oczyszczone. Wyglądają tak. Pamiętajcie, że jak będziecie czyścić rynny, to na dół leci mnóstwo brudu. Także nie trzymajcie tam niczego cennego. Czeka nas jeszcze sprzątanie na dole. Także ja tu zamiotę i widzimy się na dole.
Starajcie się przy zamiataniu nie wrzucać tych resztek do rynny, tamtego pionowego wylotu rynny, bo może Wam zapchać. Więc ja mam tam wylot rynny, także tutaj sobie zbieram te drobne śmieci i zaraz je usunę. Pamiętajcie też, aby nikogo i niczego ważnego nie było na dole. Strasznie śmiecimy. Dach posprzątany, rynny czyste. Teraz pamiętajcie, że trzeba posprzątać na dole. Wyrzuciliśmy masę, masę, masę śmieci z rynien. Także czeka nas trochę sprzątania. To wszystko. Dzięki. Do zobaczenia.